Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity.
Cześć wszystkim! Wraz z początkiem czerwca sezon wchodzi w kolejną fazę rozgrywek. Kolejka numer siedem jest ostatnią, w której drużyny jadą o dwa punkty. Od następnej w grę dodatkowo będzie wchodzić punkt bonusowy, ale żeby się o niego starać, trzeba mieć solidne argumenty. Argumentów z pewnością nie brakuje drużynie Rowu Rybnik, która będzie u siebie podejmować Wybrzeże Gdańsk. Nie ma się co oszukiwać, faworyt jest jeden. Żarłoczne rekiny, które nie znają litości dla swoich przeciwników i kroczą od zwycięstwa do zwycięstwa. Pytaniem jest tylko rozmiar wygranej dla gospodarzy. Moim zdaniem dodatkowy bieg, a może i więcej, otrzymają juniorzy, którzy skwapliwie wykorzystują swoją szansę. A goście? Cóż, nie mają nic do stracenia. Punktów potrzebują na już, lecz w tym meczu, tak jak wcześniej wspomniałem, jest to misja po prostu niemożliwa. Typy na to spotkanie. Krzysiu Dziamski pięć pięć trzy pięć, Rafał pięć siedem trzy trzy, Piotrek pięć pięć trzy pięć, Mateusz pięć sześć trzy cztery, Wojtek z Jokerem pięćdziesiąt pięć trzydzieści pięć i ja dałem pięćdziesiąt cztery trzydzieści sześć dla Rowu Rybnik, tak jak wszyscy pozostali. Drugim sobotnim meczem będą derby Wielkopolski pomiędzy Ostrowią a P S Ż Poznań na Stadionie Miejskim w Ostrowie Wielkopolskim. Oczywiście jedni powiedzą, derby rządzą się swoimi prawami. Lecz umówmy się, po tym co Ostrovia zrobiła w Krośnie, trudno jest się spodziewać innego zakończenia meczu niż wygrana podopiecznych Staszewskiego. Powrót Musielaka na tory wprawdzie nie owocował w duże punkty, ale za to odciążył od dodatkowych obowiązków resztę drużyny. Co prawda forma Czugunowa czy Jakobsena jest jeszcze niestabilna, ale na całe szczęście na juniorce jest Sebastian Szostak. Taki junior to po prostu skarb. Forma Skorpionów to obecnie zagadka. Swój ostatni mecz odjechali prawie trzy tygodnie temu, z będącym jeszcze na fali Krosnem. W kuluarach przebąkiwany jest powrót do składu Jepsena Jensena. Najzapewniej za Nielsena, ale umówmy się, nie zapewni to zwycięstwa Skorpionom. Typy na to spotkanie? Krzysiu Dziamski pięć pięć trzy pięć, podobnie jak Rafał. Dalej Piotrek pięćdziesiąt cztery trzydzieści sześć, Mati pięć trzy trzy siedem, Wojtek pięć jeden trzy dziewięć i ja dałem tak jak Mati pięć trzy trzy siedem. Wszyscy idziemy w stronę Ostrowa. Za to niedziela zapowiada się niezwykle ciekawie. W Łodzi miejscowe Orły będą musiały stawić czoła Wilkom Krosno.
A w Rzeszowie Stal gościć będzie Polonię Bydgoszcz. Pierwszy omówimy mecz na łódzkiej Motoarenie, gdzie podopieczni Jądera zanotowali zwyżkę formy, czego owocem było arcyważne zwycięstwo w Gdańsku. Teraz ich planem jest odczarowanie swojego owalu, gdzie dotychczas zawodzili. Ostatnim występem Kaczmarek zapewnił sobie miejsce w składzie, tym bardziej, że notowania Polisa są coraz słabsze. Jeśli chodzi o dorobek punktowy, to trener Jąder może być spokojny o Beckera i Bertsona. Reszta jedzie w kratkę, ale przez to, że w ekipie gości brakować będzie Berger, nie będzie to aż tak mocno widoczne. Zmartwieniem Kwiecińskiego jest, myślę, wyjazdowa forma Milika, będąca katastrofą. Jak dodamy do tego przeciętnego Krakowiaka oraz nieobliczalnego Wojdyłę, może być bardzo ciężko o punkty meczowe. Za to delikatnym pocieszeniem jest wzrastający potencjał Bańdura, który umacnia się coraz bardziej w klasyfikacji juniorskiej. Typy na to spotkanie. Krzysiu Dziamski cztery trzy cztery siedem dla Krosna, Rafał czterdzieści pięćdziesiąt dla Krosna, Piotrek cztery siedem cztery trzy dla Orła, Mati Remis cztery pięć cztery pięć, Wojtek cztery dwa cztery osiem dla Krosna i ja postawiłem cztery osiem cztery dwa dla Łodzi. No tutaj yy, różnimy się w naszych typach. Grzmieć z kolei będzie, ale mam nadzieję, że nie z nieba, na Hetmańskiej w Rzeszowie. Od samego początku czekają nas takie pojedynki jak Torsel Huckenbeck czy Pedersen Buczkowski. Mamma mia! Podobnie mocno wygląda druga linia. Zarówno Szczepaniak, jak i Nowak w ostatnim czasie są pewnymi punktami drużyny. Różnice widać za to na pozycji U dwadzieścia cztery, gdzie Sorensen jest o klasę lepszym zawodnikiem niż borykający się ze swoimi rumakami Knudsen, przez co minimalnym faworytem w tym spotkaniu są gryfy trenera Bajerskiego. Aczkolwiek determinacja po stronie Żurawi jest ogromna, gdyż pragną odnieść zwycięstwo z tak prestiżowym rywalem. No i typy. Krzysiu Dziamski cztery osiem cztery dwa dla Rzeszowa, Rafał cztery siedem cztery trzy, Piotrek Remis cztery pięć cztery pięć, Mati cztery trzy cztery siedem dla Polonii, Wojtek cztery sześć cztery cztery dla Rzeszowa. Ja postawiłem cztery trzy cztery siedem dla Polonii. Mam nadzieję, że kolejny odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to możecie zostawić tą łapeczkę w górę, a jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to z góry Was do tego zachęcam. Zapinajcie pasy, trzymajcie kciuki, żeby było słoneczko i bez perypetii żużlowych. Pozdrawiam, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć!